Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Siedzimy tutaj, prawda, w blogerskim gronie w Pułapce, Pułapka Pub w Gdańsku. No i próbujemy, no to przede wszystkim, jak dla mnie to jest największe oczekiwanie dzisiejszego dnia.
Oczekiwanie.
No chociaż Brown Food jest też obiecujące, ale jednak najwięcej się spodziewam po tym Żytorillo.
Dla mnie już nie jest, bo ja już wczoraj.
To jest Black Rye IPA, czyli czarne żytnie IPA. Powiem szczerze, że jednym z piw, które w tym roku wywarły na mnie największe wrażenie, było Wookiee Jack z Firestone'a, właśnie w tym stylu. Ciekaw jestem, jak wypadnie na tym tle piwo z Pinty. No, próbujemy. Tak wygląda etykieta. Żytorillo. Nazwa pochodzi od tego, że jest mielone amarillo. No a żyto wiadomo. No to się aż tak nie pieni jak apetyt.
Ale ładnie.
Chociaż, ale ładnie.
Bardzo ładnie.
Bardzo ładna taka drobna, kremowa piana. Widać, że piwo jest gęste.
O jednolitej konsystencji jest.
Dobra. Ja już musiałem łyka wziąć, ale wąchamy.
Ja też. Piana spita.
No nie wiem, może już jest, wiesz, za dużo wrażeń, ale ja to tak strasznie chmielu nie czuję.
Naprawdę, ja niewiele czuję. Niewiele czuć.
Nie no, jest chmiel.
Może Bartek poda butelkę?
No jest, ale wiesz, bez przesady.
Jest taki...
Bardziej taki słonecznik prażony.
Tak, to jest taki chmiel połączony z tym słonecznikiem. To jest właśnie... Chmiel nie jest na pierwszym planie, nie dominuje. Ma taką fajną taką podstawę właśnie, takiego prażony słonecznik, palone nuty.
Ale piana jest mega, rzeczywiście.
Tak, trzyma się, zbita bardzo.
To jest kwestia tego, że słód żytni ma bardzo dużo beta-glukanów i z tego wynika też ta jego kisielowatość zacieru z tym słodem. Przez to to piwo się bardzo źle filtruje, dlatego że jest bardzo lepkie, nie chce przechodzić po prostu, przesączać się przez to, jak to się nazywa, złoże. Ale to jest zaletą tego, że znaczy na plus wychodzi przy pianie, bo pianę właśnie budują białka i beta-glukany. Ponieważ ono jest bardzo lepkie, więc ta piana nie chce opadać. To jest świetne. Barwa no praktycznie nieprzejrzysta, ciemno-brunatna, wpadająca w czarną.
O, w tym świetle, jak wczoraj degustowałem, ona jest brunatna i bardzo mętna, bardzo taka błotnista wręcz.
Mhm.
Tu jest ewidentnie ciemniejsza niż wczoraj, jak widziałem przy lepszym świetle.
Bardziej?
Zdecydowanie lepszy aromat niż smak.
Chociaż rzeczywiście czuć już chmiel, tak, czuć chmiel.
Bardzo ładnie skomponowany aromat chmielowy z właśnie tą czekoladowością, słodowością. Bardzo przyjemne wrażenie.
Nie wiem, jak uważacie, co sądzicie o nasyceniu, ale mi się wydaje, że jest za wysokie. Za bardzo szczypie w język.
Spodziewałem się czegoś innego. No cóż.
Nie.
Akurat poszli na taką klasyczną modłę, która bardzo się podoba na polskim rynku.
No jest to Black IPA, nie zapominajmy o tym, tak?
Nie zapominajmy o tym, że jednak wiele podobnych wbrew pozorom smaków jest.
Ale co sądzicie o nasyceniu? Nie jest za wysokie?
Moim zdaniem nie. Jak na Black IPA, czy tam Cascadian Dark Ale, czy India Black Ale, moim zdaniem
Jednak za wysokie
Moim zdaniem jest za wysokie, nie?
jak na górniak.
Zwłaszcza przy tej właśnie fakturze, nie? Mi się wydaje, że mogą być niższe.
Jeśli mogę coś powiedzieć, to taka... Wiem, niektórzy się obrażą na to, ale no cóż.
Nie no dawaj, no.
Nieudana wersja, klasyka, domówka. Tego właśnie nie lubię właśnie w piwach domowych.
Przegazowanie.
Przegazowanie i takie brutalne drożdże smakowe.
Znaczy tutaj drożdże to raczej nie, raczej to są właśnie ten kisiel taki, nie?
Nie, to.
Z tego żyta.
No ja wyczuwam tu jednak drożdże, ale tak jak powiedziałem, ja się nie znam.
No, bo nie wiem, nie sądziłem, że to powiem, ale rzeczywiście brakuje mi troszkę słodyczy, żeby skontrować tą gorycz. Bo jest faktura, ale ono mogło być słodsze, tak bardziej.
Brakuje jaja.
Znaczy ja wiem, że to nie jest stout czekoladowy, tak? Ale... No i rzeczywiście ta goryczka jest zalegająca.
jest popiołowa lekko, aczkolwiek nie jest to gryzący popiół, nie jest to nieprzyjemne wrażenie. Piwo jest agresywne, <clears throat> natomiast
Ta mina wszystko mówi za siebie.
nie przeszkadza, ten popiół nie przeszkadza, paloność jest nieco za wysoka, ale...
Goryczka jest nieprzyjemna. To jest moim zdaniem problem, bo to nie jest tak, że ona jest za wysoka, tylko ona jest nieprzyjemna, bardzo długa, bardzo ściągająca. Ja mam cały czas goryczkę. Gadam, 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 ciągle mam goryczkę, ciągle mam odrętwiały język od tej goryczki. Wiecie, że ja rzadko kiedy mówię, że goryczka jest za wysoka, ale tym razem to nawet nie o to chodzi, że ona jest za wysoka, jest zbyt mało szlachetna. To jest to samo, co było przy Czarnym Wdowcu.
O, Czarny Wdowiec był bardziej przegięty moim zdaniem.
Za tą goryczką nic nie wiem.
Sądzisz?
Co ja sądzę? Ja lubię krótko podsumowywać. Fajnie się zapowiada po zapachu, ale po przełknięciu taka nieprzyjemna goryczka i nieprzyjemna kwaskowość moim zdaniem. Ono jest, jak dla mnie, może ja jestem już tutaj, jakieś zboczenie wychodzi i po tym, że wypiłem jeszcze coś kwaśniejszego, ale jednak ja wyczuwam za bardzo tę kwaskowość.
Mi
Ta goryczka mnie nie męczy, ale ta kwaskowość, która gdzieś tam jest ukryta ona wychodzi pomału.
się wydaje, że chodzi o to, że właśnie brakuje słodyczy.
Tak, mogło być słodsze, jakieś takie.
Wtedy by to zbalansowało lepiej.
Jest po prostu gorzkie, nieprzyjemnie kwaskowe, jakieś. Ta kwaskowatość podchodzi do takiego stouta, nawet stouta.
A ja powiem tak.
Nie jest to przyjemne piwo. Mi na przykład nie smakuje. O wiele lepszy Roggenbier.
Ja to piwo jeszcze na pewno ocenię w domu, jakby samodzielnie, bo naprawdę najarałem się na to jak szczerbaty na suchary, ale tutaj w tej chwili jestem rozczarowany.
Ja piłem to piwo wczoraj, piję dzisiaj i wrażenia mam podobne. Moim zdaniem zamierzeniem twórców było zrobienie piwa wyrazistego, wręcz przegiętego. I ono zostało spełnione. Ja lubię takie agresywne piwa. Nie jest ono na pewno, nie można go nazwać zbalansowanym, ale mi to odpowiada. No na pewno nie każdemu. Wczoraj wypiłem z przyjemnością, dzisiaj piję z przyjemnością. Dla mnie jest okej.
Wczoraj ci smakowało, a dzisiaj?
Piłem zdecydowanie bardziej popiołowe piwa i bardziej niezbalansowane i z bardziej nieprzyjemną goryczką, także to jest moim zdaniem jak najbardziej okej.
Znaczy, jestem w stanie sobie wyobrazić, że w innych okolicznościach przyrody mogę powiedzieć, że będzie mi lepiej smakowało, aczkolwiek piwo jest w dobrej temperaturze, nie jest za zimne, więc no nie wiem, co tu się może jakby poprawić.
Czyli komu mi smakuje?
Ja jestem rozczarowany.
Jesteś na nie.
Jestem na nie.
Ja jestem też na nie.
Znaczy nie, ja jestem na tak generalnie, ale jestem rozczarowany, tak.
Ale trzeba poprawić. A ja jestem na nie.
Nie, ja się generalnie cieszę. W ogóle piwo, pomysł, wszystko fajnie.
Nie, pomysł jest okej, ale rozczarowuje.
Ale dostrzegam mankamenty.
Rozczarowuje.
Ale to może też wynikać z jednej rzeczy, że właśnie jest za wysokie oczekiwanie.
Ja utrzymuję.
Ja sobie wyobraziłem, jak to ma smakować i nie smakuje tak, jak ja chciałem.
Może musimy zacząć pić przez miesiąc lechy i potem wrócić.
To dopiero cię poskręca.
Tutaj może być problem. Tutaj może być problem, że ja sobie wyobraziłem, jak ja bym chciał, żeby to smakowało, a to tak nie smakuje. I z tego może to wynikać. Ale generalnie
Ja utrzymuję swoje zdanie, piję z przyjemnością.
na pewno do tego piwa wrócę, żeby sprawdzić, czy jednak mi smakuje.
Ale pachnie pięknie, moim zdaniem. Naprawdę pachnie bardzo ładnie.
Tak, bardzo ładnie. Zdrowie i zdrowie Pinty. Naszego najbardziej
Prawda, utytułowanego.
zasłużonego browaru rzemieślniczego.